Rozmowa poranka.
dziesięć minut po dziewiątej. Witamy w studiu naszego gościa, Jan Szczęśniewski, prezes Śląskiego Banku Żywności. Dzień dobry.
Witam pięknie wszystkich.
Panie prezesie, ciekawostka na początek. Taylor Swift, taka jest amerykańska artystka, piosenkarka, supergwiazda, bardzo znana dziś i modna. Ona odwiedza różne miasta w ramach swojej trasy koncertowej i pomaga bankom żywności z tych miejscowości, które odwiedza. Ostatnio była w Liverpoolu i co się okazało, prezes, czyli pana odpowiednik Banku Żywności z Liverpoolu, powiedział, że Taylor Swift w zasadzie opłaciła rachunki tegoż banku za żywność za dwanaście miesięcy, co daje chwilę wytchnienia. No szkoda, że na Śląsk nie przyjedzie Taylor Swift.
No, bardzo, <laughs> bardzo wielka szkoda, bo rzeczywiście tych problemów finansowych, podobnie jak Bank Liverpoolu, no, nam nie brakuje. Ale to bardzo fajnie, ale to dowodzi jednej rzeczy, że no, jakby to powiedzieć, rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych banki żywności, zresztą stamtąd ten pomysł istnienia Banku Żywności się wywodzi, to są, to jest potężna instytucja, yy, która wpisuje się w ogromny sposób w rozwiązywanie problemów społecznych, tych ekologicznych, czy ratowania żywności. I to dowodzi tego, że każdy de facto, a tym bardziej ktoś, kto ma ku temu szczególne warunki, może być takim znakomitym ambasadorem pewnych myśli.
Chce pan powiedzieć, że bardziej się tam docenia banki żywności niż u nas?
Yy, powiem tak, no akurat jest to, jest to artysta amerykański. Nic nie stoi na przeszkodzie, że polscy artyści też to proponowali, też tak wspomagali, ale generalnie chcę powiedzieć, że każdy, a szczególnie te osoby, yy, te osoby, że tak powiem, z, ze świata artystycznego i, i politycznego mają wszelkie warunki ku temu, żeby wesprzeć. Mamy ludzi niezwykle bogatych, dla których wsparcie dla takiej czy innej instytucji nie byłoby żadnym problemem.
Nawet jeśli nie wspierają, to mogą zachęcać do pewnych zachowań i pewnych postaw, na przykład do niemarnowania żywności. Pytanie, czy jest ktoś taki, kto zachęca, bo problem jednak wydaje się nie zmieniać. Przejrzałem statystyki, jak to wygląda w naszym kraju. No i w Polsce ponad półtora miliona osób żyje poniżej poziomu skrajnego ubóstwa, co oznacza, że miesięcznie na utrzymanie dysponują kwotą mniejszą niż sześćset dziewięćdziesiąt dwa złote. Gdyby to na dzień przeliczyć, to wychodzi dwadzieścia trzy złote. A jeśli chodzi o marnowaną żywność, to to się już liczy w tonach.
No właśnie.
I jak to jest?
No więc właśnie, to jest ten paradoks, z którym mamy do czynienia tu w naszym kraju. Różne są podawane dane, ale przyjmijmy te najbardziej optymistyczne pięć milionów ton.
Czyli mamy tu zderzenie z pewną rzeczywistością. pięć milionów ton marnowane jest corocznie w naszym kraju, teraz według najnowszych danych. Z drugiej strony mamy półtora miliona ludzi, którzy są w skrajnym ubóstwie, na których nie stać na to, żeby zaspokoić podstawowe potrzeby swojego życia.
Ale to jak to jedno z drugim w ogóle połączyć, panie prezesie?
Myślę, że, że jest ku temu, znaczy powiem tak, ustawa z dziewiętnastego lipca dziewiętnastego roku dała, otworzyła drzwi, otworzyła, dała klucze, że tak powiem, do wielu, wielu drzwi, do sieci handlowych, by one zostały zobowiązane do tego, aby tą marnowaną żywność, którą kiedyś w sposób nieograniczony, że tak powiem, marnowano, przekazywać organizacjom. Tylko że to nie jest prezent, ta ustawa dla organizacji pozarządowych. To jest uruchomienie pewnych mechanizmów, do którego włączyć się muszą wszyscy, którzy mają obowiązek zatroszczyć się o dobrostan naszych mieszkańców, Polaków. I myślę sobie, że warto o tym mówić w każdym miejscu i w każdym czasie. To jest również element świadomości, o którym musimy nieustannie mówić. Edukacja w tej sprawie powinna się zacząć od najmłodszych lat. To dzieci często są stymulatorem pewnych działań w domach.
Dlatego, dlatego możemy o tym na szczęście porozmawiać, ale jest sytuacja taka, że mamy w ostatnim czasie znów wzrost cen w sklepach. Pewnie czeka nas kolejne przyspieszenie, mhm. jeśli chodzi o następne miesiące właśnie w kwestii cen. No i co tutaj powoduje, że jednak Polacy nie mają takiej refleksji? No przecież jest drożej. To powinienem kupować tyle, żeby jednak nie być stratnym. Na skutek czego też nie marnować, bo na tym też się traci.
No tak, ale jesteśmy podatni na, powiedziałbym, niezwykle precyzyjnie wypracowane metody zachęcania do zakupów. Kup więcej, jak kupisz dwie, to trzy.
Przepraszam za to pytanie, ale czy winne są dyskonty? One prowadzą wojnę cenową, one zachęcają, żeby kupować coraz więcej.
No, w pewnym sensie tak. No, polityka każdego przedsiębiorstwa, jakkolwiek byśmy je nazwali, czy dyskontami, czy wielkimi sieciami handlowymi, czy jakkolwiek inne. I głównym celem jest prowadzenie biznesu, który przynosi zysk. Z drugiej zaś strony jest ogromny nacisk po stronie producentów, którzy chcą się pozbyć tego, no, co udało im się, że tak powiem, wyprodukować, czy co obrosło na jego polach. Więc mamy z jednej strony presję producentów żywności, tak to nazwijmy umownie. Pośrednikiem, który w tym wszystkim jest ten dyskont, ten sklep, który chce to sprzedać. I na ścieżce tego całego procesu jest klient, który jest zachęcany różnymi metodami, niekoniecznie etycznymi, racjonalnymi. Kup więcej, kup więcej. No ja mogę kupić dwa, trzy, cztery jogurty, ale nie da się zjeść na zapas. Nie da się zjeść więcej niż dwa i co z tego, że kupiłem cztery. Te dwa, które są na nadwyżce, które nie zdążę skonsumować, wyrzucam. Ale przede wszystkim wyrzucam swoje pieniądze.
Ciężko zarobione z wielkim trudem pieniądze, które brakują niejednokrotnie w wielu rodzinach do opłacenia pewnych opłat, które są konieczne, które są związane z bezpieczeństwem, to jest czynsz, to są rachunki za energię, za powiedzmy cały szereg różnych rzeczy. Brakuje. Czy tak na pewno powinno być? Zdecydowanie nie.
Nie, nie powinno tak być i są różne propozycje, jak ten problem rozwiązać, jak go ukrócić. Unia Europejska ma taki pomysł, ale o tym za kilka chwil. Jan Szczęśniewski, prezes Śląskiego Banku Żywności, jest naszym gościem. Rozmawiamy o marnowaniu żywności i o tym, jak przeciwdziałać. Jest propozycja Rady Unii Europejskiej, która chce wprowadzenia przepisów, które, no, powiedzmy, że zmuszą chyba, tak to należy nazwać, gospodarstwa domowe do ograniczeń w marnowaniu żywności. Panie prezesie, to da się zrobić coś takiego?
No myślę, że tak. No, jak każdy przepis, y, ważnym, żeby nie był martwy, y, ale uświadomienie tego zjawiska, które nie dotyczy tylko Polski. No generalnie przecież mówimy o tym, że gdyby wykorzystać wyprodukowaną na świecie żywność, to by problemu głodu nie było w ogóle.
To chodzi o ograniczenie marnowania o trzydzieści procent.
No więc właśnie, tak, ale teraz jeśli jest wyprodukowana tak ogromna, czyli jest podaż żywności i o co widzimy w każdym sklepie, wystarczy wejść i zobaczyć, jak półki są wypełnione towarem. I teraz czy na pewno tak wysoki poziom produkcji musi być. Więc ta świadomość społeczna musi spowodować, że ograniczenie zakupów będzie bardzo szybko zauważone przez handel, który nie będzie tyle produktów zamawiał, bo tego po prostu zwyczajnie nie sprzeda. To będą ewidentne straty. Bo same mówienie o tym, żeby proszę ograniczyć produkcję ziemniaków, buraków, marchewki czy czegokolwiek, to jest tak, byśmy mówili, proszę ograniczyć produkcję telewizorów, samochodów i innych rzeczy. To musi rynek spowodować, że taka reakcja spowoduje w sposób naturalny reakcję po stronie producentów. Nie ma innego wyjścia jak świadomość klientów, którzy będą mieli ogromny wpływ na rynek.
Tylko tutaj? Ale czytamy o wprowadzeniu przepisów, które zmuszą gospodarstwa domowe do ograniczeń, a nie zmuszą handel na przykład do ograniczeń w sprzedaży.
Jeśli klient, czyli zaczynamy od tego, powiedziałbym, końcowego etapu, czyli klienta. Jeśli będziemy zachęcać przepisami czy regulacjami, tak jakimikolwiek, bo jeszcze w ślad za tym, jakie to będą przepisy.
Ale jak sobie to można wyobrazić, panie prezesie? Pójdę do sklepu z koszykiem i tam będę miał racjonowane w tym koszyku produkty określonej kategorii?
Chcę powiedzieć, że z tego, co czytałem na ten temat, już wielokrotnie rozmawiali, myślę sobie, że warto o tym powiedzieć, że właśnie Banki Żywności wchodzą w skład takiej dużej struktury Federacji Europejskich Banków Żywności, jedna z bardzo niewielu organizacji pozarządowych akredytowanych w Unii Europejskiej. Mówiliśmy o tym problemie. Problem związany, związany jest nie tylko z tym, że jest tyle wyrzucanych, ale generalnie z ochroną środowiska naturalnego, z problemami związanymi z za-, zakłóceniem całego procesu, który toczy się przez całą kulę ziemską i musimy zrobić cokolwiek, by ten proces zahamować. Musimy zacząć od tego, co ma zrobić konsument. Ja myślę sobie, że sama idea jest niezwykle cenna, bo zmuszenie handlu do tego, czy producentów do tego, by ograniczyli produkcję, to jest wołanie na pustyni. Tego nikt nie usłyszy. Na...
Mamy wolny rynek, tego się nie da zrobić.
Dokładnie. Natomiast jeśli ludzie będą uświadomieni o tym, że szkoda po prostu kupować, to jest też, nazwijmy to bezpieczeństwem żywnościowym, że ono będzie zagwarantowane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wszyscy się do tego procesu włączymy, to być może, że w wyniku procesów, które nastąpią w każdej rodzinie, w każdym gospodarstwie domowym, spowodujemy, że będziemy mniej wydawać pieniędzy na żywność, bo będziemy kupować tyle, ile skonsumujemy, zadbamy o jakość. Pełny brzuch nie znaczy zdrowe ciało, o tym nieraz żeśmy mówili.
Czyli nie ograniczenie jakieś nakładane na przykład na liczbę towarów, którą będziemy mogli kupić,
Nie wyobrażam sobie, żeby zagraniczny, tylko możesz kupić jeden bochenek, a ktoś ma większy apetyt i potrzebuje półtora.
raczej apelowanie do rozsądku, o to by chodziło.
No. Tak.
Jeszcze ostatni temat, panie prezesie, bo na terenie właściwie całego kraju rusza największy program wsparcia żywnościowego dla potrzebujących, Fundusze Europejskie na pomoc żywnościową do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Pytanie, kto właściwie potrzebuje dziś tego waszego wsparcia? Co to są za ludzie konkretnie? Bo społeczeństwo, tak mówią statystyki, bogaci się.
No, w rzeczy samej dziękuję za to pytanie, bo ono jak gdyby porusza coś, co, z czym jesteśmy zaskoczeni, ale takie są fakty. Otóż nie kto inny, to ośrodki pomocy społecznej z bazy danych, do których niestety, trzeba tak powiedzieć, nie są wszyscy wpisani, bo to wynika z dobrej woli mieszkańców danego, danej miejscowości, to one kwalifikują osoby, które mogą z tego programu skorzystać. To są najubożsi mieszkańcy wspólnoty europejskiej, tak to co do hasła.
I kto to jest konkretnie? To są...
I tych osób jest coraz mniej. Z roku na rok obserwujemy, nie tylko tu na Śląsku, w ogóle, że osób zakwalifikowanych jest coraz mniej. Pojawia się problem niedoszacowanych potrzeb senioralnych, bo wiadomo rzeczą, wiek senioralny, senioralny wiąże się bardzo często z większymi wydatkami na środki zdrowotne, na wizyty lekarskie, na wiele rzeczy towarzyszących utrzymaniu kondycji, utrzymaniu zdrowia, jak na jakim, takim poziomie. W związku z tym pieniędzy na zaspokojenie potrzeb podstawowych jest coraz mniej. I wydaje mi się, że poruszenie tego tematu, żeby coraz więcej osób mogło z tego skorzystać, to jest również włączenie do tego partnerstwa w realizacji tegoż programu, przede wszystkim ośrodków, ale też połączenie tego programu dla tych ludzi, którzy są najbardziej potrzebujący. My w tym roku obsługujemy piętnaście tysięcy osób z czterdziestu siedmiu miast województwa śląskiego.
I to są głównie seniorzy.
I to są głównie seniorzy, ale też osoby, które są niezaradne życiowo, osoby, które są niepełnosprawne, I, i rodziny, które sobie nie radzą. Ale musimy to połączyć z ustawą o zapobieganiu żywności, bo w tym roku to jest tylko siedemnaście produktów. Aż siedemnaście albo tylko. To jest tylko trzydzieści dwa kilogramy, więc jest to daleko niewystarczająca ilość, jeśli mówimy o nakarmieniu osób potrzebujących. I powiązanie tego programu z ustawą o zapobieganiu żywności w partnerstwie z ośrodkami pomocy społecznej, z samorządami daje szansę, że jesteśmy w stanie zlikwidować problem biedy i ubóstwa. Proszę mi wierzyć, bo żywność jest, tylko jest trudny dostęp do tej żywności.
I to trzeba zrobić jak najszybciej.
Zdecydowanie tak.
Jan Szczęśniewski, Śląski Bank Żywności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Radio M sto siedem i sześć F M.